Wiara, siła, męstwo to nasze zwycięstwo!
Państwa gościem jest Paulina Kaw-Zięba, motywatorka społeczna, trenerka zdrowia i gimnastyki śmiechu. Witaj, Paulina.
Cześć, cześć, witam wszystkich. <laughs>
W dzisiejszej, w dzisiejszej rozmowie porozmawiamy o tym, jak sobie radzić ze stresem w trakcie panującej pandemii.
Mhm.
Może powiesz nam kilka zdań na temat radzenia sobie ze stresem.
Jasne. Na pewno warto zaprzyjaźnić się z tym stresem, dlatego że żyjemy teraz w takich czasach, kiedy ten stres no, pojawia się, tylko właściwie pojawia się też pytanie, jak sobie z tym radzimy, no bo możemy właśnie bardzo się przejmować pewnymi sytuacjami, rozgrzebywać je i, i dostarczać wtedy takiego długotrwałego stresu dla naszego organizmu, a możemy jak najszybciej szukać rozwiązań, działać i dzięki temu no, nasz organizm będzie sobie lepiej radził z tym stresem, no i my też będziemy mogli iść dalej, tak, będzie nam lżej po prostu. A, a przede wszystkim właśnie dla naszego ciała najgorszy jest ten stres, ten stres długotrwały, czyli kiedy przejmujemy się jakąś sytuacją długotrwale przez kilka dni, czasem kilka tygodni, miesięcy, bo wtedy dostarczamy sobie między innymi hormonu stresu, kortyzolu, to rozwala nasz system hormonalny, więc jakby trzeba pamiętać o tym, żeby się długotrwale nie stresować, a właśnie szukać tych rozwiązań, żeby sobie radzić z tym stresem, bo ten stres krótkotrwały, on no, towarzyszy nam od zawsze, tak? Na przykład przed jakimś wystąpieniem, przed wywiadem, przed egzaminem, przed trudną rozmową i taki krótkotrwały stres, on może nam pomóc, bo wtedy się mobilizujemy do działania, wtedy jakby coś, na, to, to nasze ciśnienie się podnosi, tak, chcemy coś zrobić jak najszybciej, więc ten krótkotrwały stres jest jak najbardziej okej, bo on może nas zmobilizować, może nam pomóc. No i teraz co robić w, w obecnych czasach, tak?
Tak. Powiedz nam, jak ty sobie radzisz ze stresem w trakcie trwania pandemii COVID dziewiętnaście, bo wiemy, że ten czas dla nas wszystkich nie jest łatwy.
Tak, to prawda, więc ja tak, tak jak też powiedziałam, staram się, ym, jeśli pojawia się jakaś sytuacja stresująca dla mnie, to staram się jak najszybciej ją rozwiązywać albo szukać rozwiązań.
No ja akurat też w mojej sytuacji wyszło też tak, że od ponad roku głównie opiekuję się synkiem, więc też moja działalność troszeczkę zwolniła, ale też działając w branży właśnie szkoleniowej, ta branża szkoleniowa całkowicie się zmieniła, więc ja też potrzebowałam się trochę przekwalifikować, szukać nowych rozwiązań, więc aktualnie prowadzę głównie szkolenia online, czego nie robiłam przed pandemią, więc no pierwsza sprawa to jest zmiana, szukanie tych zmian, szukania tych możliwości, co możemy zrobić, żeby działać mimo wszystko, więc jakby trzeba usiąść nad kartką papieru i sobie wypisać te różne możliwości, tak? Działałam w ten sposób, a co mogę robić teraz? I ja to zrobiłam. No kolejna sprawa to w miarę możliwości staram się być aktywna fizycznie, czyli wychodzę na spacery, bardzo lubię spacery do lasu. Teraz też coraz częściej się mówi o kąpielach leśnych, czyli właśnie las zabiera od nas ten stres, bo w naturze my czujemy się bardzo dobrze, więc jeśli tylko mamy możliwość, to warto chodzić na spacery w naturę, bo wtedy właśnie się relaksujemy, też dzięki temu oddychamy świeżym powietrzem i to też ma dobre korzyści. Też warto szukać takich drobnych przyjemności w ciągu, w ciągu dnia. I na przykład takie fajne ćwiczenie jest lista przyjemności. Można sobie wypisać na kartce papieru różne rzeczy, które lubimy robić i to mogą być drobne rzeczy, na przykład y, przeczytanie fragmentu książki, y, oglądnięcie filmu, y, zadzwonienie do przyjaciela, który nam poprawia humor, y, oglądnięcie jakiejś komedii, kabaretu, coś, co nas też rozśmieszy, rozbawi, długa kąpiel czy prysznic. No naprawdę takie różne drobne, małe rzeczy, które możemy robić prawie każdego dnia, a nas relaksują, odprężają. I ja też mam takie swoje przyjemności, które właśnie powodują, że, że ładuję swoje baterie i, no i czuję się lepiej dzięki temu.
No, no tak jak sama powiedziałaś, musiałaś zmienić swój, swój tryb życia. Jak się ty w nim odnajdujesz? Czy tobie łatwiej jest szkolenia prowadzić online, czy jednak face to face, kontakt wzrokowy z y, rozmówcą, czy po prostu jakie są plusy na przykład online, a jakie są plusy spotkania w cztery oczy, porozmawiania?
<laughs> Mhm. Wiesz co, no zdecydowanie y, wolę pracę w cztery oczy i spotkać się z ludźmi, y, bo to mi daje ogromną satysfakcję y, i wtedy mi też się łatwiej pracuje, bo jest większa interakcja, więc jakby ta praca z człowiekiem na żywo jest dla mnie o wiele przyjemniejsza.
Jednak w obecnej sytuacji, kiedy właśnie też dużo czasu spędzam z synkiem, to dzięki temu, że pracuję online, to na przykład nie tracę czasu na dojazd na dane miejsce, bo zanim zostałam mamą, bardzo dużo jeździłam po Polsce, prowadziłam szkolenia w różnych miejscach i też to zajmowało sporo czasu, sam dojazd na miejsce szkolenia. Czasami jechałam gdzieś na kilka dni, więc właściwie to w aktualnej sytuacji, kiedy jestem mamą, to nawet byłoby trudne do zrobienia. Więc dzięki temu, że mogę to robić online, to, to jest to dla mnie łatwiejsze, bo wtedy znikam tylko na ten moment prowadzenia szkolenia. Ale zdecydowanie wolałabym się spotykać z ludźmi i mam nadzieję, że, że wrócę też na salę szkoleniową na żywo.
Opowiedz nam, jak wygląda y, terapia śmiechem, że śmiech też może być dobrą formą na spędzanie czasu wolnego, że nie musimy być cały czas ponurzy, zamyśleni.
Mhm.
Też trzeba się pośmiać i zrobić coś dla siebie. Na czym taka terapia polega?
Jasne. Właściwie każda aktywność, która powoduje w nas uśmiech na twarzy, że czujemy się dobrze, że się śmiejemy, jest dla nas korzystna, bo wtedy nasz organizm produkuje endorfiny, hormony szczęścia. Dotleniamy się dzięki temu, więc tych korzyści jest bardzo dużo, a gimnastyka śmiechu jest jakby no, jedną z metod, którą możemy wykorzystać. I no, to polega na tym, że spotykamy się i wykonujemy pewne ćwiczenia śmiechowo-oddechowe i dzięki temu właśnie się śmiejemy. I może tak jeszcze powiem właśnie, jakie są korzyści z tego śmiechu, bo często się mówi, że śmiech to zdrowie, co nie? Ale właśnie właściwie dlaczego ten śmiech to zdrowie? Czyli właśnie te hormony szczęścia, dotleniamy maksymalnie swój organizm, bo śmiech jest formą naprawdę głębokiego oddechu. Ze śmiechem my z płuc wydmuchujemy zaległe powietrze, więc maksymalnie wentylujemy swoje płuca. Do tego jeszcze masujemy delikatnie nasze organy wewnętrzne, bo kiedy się śmiejemy, to nasze ciało delikatnie drga. No tych korzyści jest bardzo dużo i przede wszystkim też obniża się hormon stresu, kortyzolu, co, co jest tutaj kluczowe w tej naszej też rozmowie. Ale też nasze zmarszczki się ujędrniają, nasza buzia wygląda piękniej, bo nasz organizm jest lepiej ukrwiony. Gimnastyka śmiechu to jest pewnego rodzaju aktywność fizyczna, więc no właśnie całe nasze ciało się tutaj rusza, a ruch to zdrowie też. Więc jak najbardziej ten śmiech jest nam potrzebny i właśnie nie chodzi o to, żeby może stricte iść na zajęcia gimnastyki śmiechu, jeśli nie mamy takiej możliwości, ale żeby szukać takich rzeczy, które właśnie sprawiają tą radość, czyli właśnie na przykład rozmowa z przyjaciółmi, Oglądnięcie komedii, kabaretu czy jakichś śmiesznych filmików, zrobienie czegoś, co nam sprawia przyjemność. To wszystko powoduje też dobre, dobre korzyści dla naszego organizmu.
Wiem, że też miałaś epizod w Chinach. Może opowiesz nas, nam, jak wygląda życie w Chinach, bo przecież nie każdy Europejczyk miał okazję być i, że tak powiem, zapoznać się z kulturą chińską, tak? Czym się różni od polskiej?
Mhm. Tak, no to wiesz co, to była niesamowita podróż. My tam pojechaliśmy z mężem, żeby uczestniczyć też w kursie tradycyjnej medycyny chińskiej, więc też równocześnie rozwijaliśmy naszą pasję, bo, bo naszą pasją jest właśnie szukanie też zdrowych nawyków, rozwijanie się w tym obszarze zdrowego życia. I to było niesamowite właśnie doświadczyć życia. Między innymi odwiedzaliśmy szpitale w Chinach i w Chinach na przykład są szpitale takie tradycyjne i są takie szpitale, gdzie wykorzystuje się tą tradycyjną medycynę chińską, czyli na przykład w szpitalu są stawiane bańki, jest akupunktura, są masaże i inne metody właśnie z tej tradycyjnej medycyny chińskiej. I to jest takie niesamowite, jakby dla mnie to było takie wielkie wow, że, że tam cały czas są wykorzystywane te naturalne metody leczenia. Też mieliśmy okazję mieszkać w bardzo dużym mieście, więc Chiny są bardzo rozwinięte pod kątem technologicznym i, i każdy właściwie ma aplikację w telefonie, można zapłacić kodem Q R wszędzie, nawet na straganie z warzywami. Więc są takie różnice kulturowe, które nas szokowały na początku, ale ułatwiały też życie, tak? Bo wystarczyło mieć telefon i na przykład płaciłeś za banany czy pomidory pani na, na straganie.
Rozumiem. Jesteś też działaczką społeczną, inicjatorką różnych inicjatyw. Co ci to daje? Jakie korzyści czerpiesz z tego, że, że tak aktywnie działasz w social mediach, czy, czy tworzysz właśnie konferencje różnego rodzaju?
Mhm. Na pewno daje mi to ogromną satysfakcję, bo to jest coś, co mi sprawia ogromną przyjemność. Działam w obszarach głównie właśnie świadomego życia i zwiększania tej świadom- świadomości zdrowia, więc bardzo się cieszę, kiedy mogę komuś po prostu pomóc, kogoś zainspirować do jakiejś zmiany. No dla mnie to jest ogromna wartość i, i jakby to jest główny taki powód, dlaczego, dlaczego to robię.
Jest to też częściowo związane z moją pracą, bo jako trenerka ym, też jestem zapraszana czasami na różne wydarzenia, konferencje, więc czasami udaje mi się to właśnie łączyć, że mogę dzielić się tą swoją wiedzą, doświadczeniem i pomagać innym osobom.
Ja jeszcze wrócę na moment do pierwszego e, naszego spotkania online, gdzie przeprowadzaliście wywiad e, ze mną, z, e, z Kasią Gackarelus.
Mhm.
To była niezapomniana rozmowa i często do tej rozmowy wracam.
Tak.
Prowadzę też kanał na YouTube Całe życie na kołach. Co myślisz o osobach z niepełnosprawnością?
Wiesz co, Patryk, w ogóle ty mi bardzo imponujesz, w ogóle się, no niesamowite jest to, że się poznaliśmy dzięki Kasi i, i też się cieszę, że ta znajomość się rozwija cały czas. A co myślę o osobach z niepełnosprawnością? Wiesz co, dla mnie to są osoby chyba takie same jak osoby pełnosprawne, jeśli tylko ktoś chce działać, to działa. I ty jesteś takim przykładem osoby, która no, wykorzystuje swoje możliwości i robisz po prostu to, co możesz. No i tak samo jest z moimi innymi kolegami, koleżankami. Jeśli ktoś chce działać, to działa i inspiruje, a jeśli ktoś chce zaszyć się w domu i, i nie działać, to tego nie robi. Więc ja zawsze, zawsze będę wspierała osoby, które działają, które mają chęci do działania. No akurat też w swojej pracy spotykam się z osobami z niepełnosprawnością czasami, więc dla mnie jest to, zawsze to są bardzo takie bliskie i ciepłe relacje też i, i bardzo, bardzo dobrze o, myślę o takich osobach. <laughs>
Często na twoich, na twoich social mediach pada stwierdzenie Boże mamuśki. Na czym to polega, co to w ogóle jest? Możesz nam przybliżyć temat, bo ja znam trochę temat, ale są widzowie, które, którzy będą oglądać i pierwszy raz pewnie usłyszą takie stwierdzenie.
Jasne. Boże Mamuśki to są moje dobre koleżanki, które poznałam w okresie ciąży. I to są kobiety, od których ja otrzymuję ogromne wsparcie i wzajemnie się wspieramy, pomagamy sobie i tworzymy taką właśnie grupę kobiet, mam, które mogą na siebie liczyć, co jest niesamowicie ważne, bo tutaj myślę, że kobiety, które są mamami, mnie zrozumieją, że, że kiedy rodzi się dziecko, to zdarza się tak, że, że my mamy zostajemy w domu, że bardzo dużo czasu spędzamy z dzieckiem, że dużo rzeczy jest nowych, że pojawiają się różne wyzwania i samemu czasami jest po prostu trudno, a kiedy ma się to wsparcie, można do kogoś zadzwonić, zapytać, jak to wyglądało i, i, i porozmawiać po prostu o czymś, to wtedy jest łatwiej. Więc właśnie ja mam taką grupę Bożych Mamusiek i wzajemnie się wspieramy i inspirujemy i no to jest niesamowicie cenne.
Z jakim problemem najczęściej spotykasz się jako trenerka motywacyjna, inspi- inspiratorka ludzi przede wszystkim, bo z twojej twarzy nigdy nie znika uśmiech. Jak ty to robisz?
<laughs> Wiesz co, oj, dziękuję Ci bardzo. No, nie wiem, czy z tym się urodziłam, czy też nad to pracuję, że no po prostu cieszę się życiem i jestem wdzięczna za to, co mam. Myślę, że w obecnych czasach najczęściej spotykam się z problemem stresu, takiego długotrwałego stresu i z tym najczęściej obecnie pracuję. Często też spotykam się z różnymi złymi nawykami, trudnymi nawykami i tutaj staram się też pomagać właśnie w tym obszarze, żeby zmieniać te nawyki na lepsze. No, moim celem jest to, żeby po prostu innym żyło się lepiej, bo, bo wierzę w to, że właśnie te drobne nawyki, te małe kroki mogą spowodować, że, że komuś będzie lepiej, że będzie czuł się lepiej w swoim życiu.
Pojawiło się teraz na Facebooku wydarzenie, którym, którego ty jesteś pomysłodawcą. Król potrzebuje twojego piękna. Jeżeli nie przekręciłem, a jeżeli przekręciłem, to przepraszam, bo nie chcę czytać z kartki.
<laughs> Wydarzenie to jest Król pragnie Twego piękna i tutaj poprawię, że tutaj główną inicjatorką jest moja koleżanka Ewelina Salnik. To ona tutaj zainicjowała to, to wydarzenie. Ja jestem osobą, która, która, która ją wspiera po prostu w tym. I, i we dwie właśnie działamy, żeby to wydarzenie się odbyło. I też Ewelina zebrała wokół wydarzenia sztab niesamowitych kobiet działających. I to jest wydarzenie poświęcone kobietom, kobietom, które chcą też się otaczać świadomymi kobietami, które chcą się wzajemnie inspirować, pomagać, wspierać, więc serdecznie zapraszam tutaj dziewczyny, kobiety, które szukają takiego wsparcia, szukają odpowiedzi na różne pytania. No, będą niesamowite prelegentki i będą równocześnie też warsztaty, a po konferencji będą też spotkania z gośćmi honorowymi. Także zapraszam na, na to, żeby wejść na stronę król pragnie twego piękna kropka p l. Tam można poczytać właśnie, kto będzie prelegentem i jacy będą, jacy są goście zaproszeni na to wydarzenie i, i bo naprawdę to będzie niezapomniane wydarzenie online.
Zdradzisz nam rąbka tajemnicy, kto będzie gościem honorowym?
Tych gości honorowych będzie kilka, to będzie kilka dziewczyn, na przykład Monika z Początku Wieczności, która działa bardzo mocno na Instagramie, Agata Wartak z formacji Transformacja, ym, i inne niesamowite kobiety, więc, y, jeśli chcecie wiedzieć właśnie, y, kto dokładnie, to, no to na stronie są wypisane te wszystkie osoby, y, bo tych kobiet jest kilka, to nie jest tylko jeden gość, ale właśnie jest kilka dziewczyn, które będą jeszcze inspirowały nas, y, po wydarzeniu.
I czy, czy zapytam cię wprost, czy ty masz słabsze dni?
<laughs> Mam, mam. <laughs> Mam słabsze dni, ym, ale mam też sposoby na te słabsze dni. Ym, bardzo mnie wtedy wspiera mój mąż, mój partner. Y, też wtedy wiem, że potrzebuję na przykład czasu tylko dla siebie, że potrzebuję, y, wyjść na spacer albo, e, coś zrobić takiego właśnie dla siebie i odpocząć. Y, ale jak najbardziej mam też gorsze dni, że mi się chce mniej pracować, że nie mam siły, e, na coś, nie mam ochoty na coś. E, też pozwalam sobie na taki gorszy dzień i wtedy po prostu nie cisnę, żeby zrobić jak najwięcej, tylko robię plan minimum, e, i zazwyczaj po takim gorszym dniu przychodzą lepsze dni, także, e, po, po burzy zawsze wychodzi słońce.
Jak,
<laughs>
jak wspominałaś, bardzo dobrze dogadujecie się ze swoim mężem, z partnerem, który cię mocno wspiera. Jakbyś, jaki przepis jest na tak udany związek, na związek, który no choćby nawet spotyka jedno utrudnienie, którym jest pandemia, tak? Bo pewnie tak było, że w większości byliście w rozjazdach i nie mieliście tego kontaktu takiego całodobowego. Każdy musi od każdego odpocząć, prawda?
Y, To prawda, mieliśmy różne etapy w swoim życiu, bo ja też miałam takie etapy, że wyjechałam, y, na studia do Hiszpanii, nie było mnie kilka miesięcy. Y, Potem, tak jak wspomniałeś, y, wyjeżdżałam na szkolenia i czasami mnie nie było, y, kilka dni, ale myślę, co to najważniejsze, to bardzo dużo z-, ze sobą rozmawiamy. Y, Rozmawiamy o swoich potrzebach, y, o, o swoich oczekiwaniach, y, i dzięki temu, mm, jakby nie ma, nie jesteśmy rozczarowani, że coś się wydarzyło, bo po prostu no, wiemy, czego od siebie oczekujemy, czego potrzebujemy i staramy się współdziałać razem, dogadywać się razem. Y, Staramy się razem organizować czas, żeby każdy z nas mie-, no, było zadowolone z tego, y, co się dzieje, więc no, rozmowa jest tutaj najważniejsza. Naprawdę jak mam jakiś problem, wyzwanie, to, y, no, to Piotrek jest pierwszą osobą, z którą rozmawiam. Ym, też wspólne spędzanie czasu, takie ro-, wspólne roz-, robienie, mm, fajnych rzeczy, rozwijanie pasji, y, no to też na pewno buduje relacje.
Yy, też nie mamy ze sobą takich tematów tabu, właściwie rozmawiamy o wszystkim, yy, szczerze, więc nie ukrywamy przed sobą niczego, yy, tylko szczerze o tym rozmawiamy. No też w relacji małżeńskiej to są naprawdę różne tematy, finanse, rodzina, ym, czy zmiana mieszkania, to są różne tematy, o których trzeba po prostu szczerze rozmawiać o swoich oczekiwaniach, potrzebach i, yy, no i szukać najlepszych rozwiązań dla siebie.
Czyli rozmowa kluczem do szczęścia.
Tak, myślę, że tak. <laughs>
Jeżeli byś miała na koniec e, powiedzieć coś motywującego, powiedzieć coś takiego, co na długo zapadnie w naszej pamięci, co by to miało być?
Ojejkuś, tu mnie zaskoczyłeś. <laughs> Nie wiem, czy jest, ym, takie jedno zdanie, chociaż często się mówi, że ktoś idzie na jakieś szkolenie po to, żeby usłyszeć jakieś jedno zdanie, które zmieni jego życie. Mm, wiesz co, może ja powiem cytat, który, który sama bardzo lubię. Y, bądź zmianą, którą chcesz widzieć w świecie. Jeśli oczekujemy czegoś od kogoś innego, żeby się zmienił, to popatrzmy na siebie, czy my możemy się zmienić, nad czym my możemy popracować. I jeśli my zaczniemy się zmieniać, to najczęściej otoczenie też się zmienia, obserwuje nas, ym, i nasze życie staje się lepsze.
I tym pozytywnym akcentem zakończymy naszą rozmowę. Moim i Państwa gościem była Paulina Kawa-Zięba. Dziękuję, Paulinko, za troszkę pozytywizmu, które, który starałaś się nam przekazać.
Dzięki wielkie. Ja bardzo dziękuję za zaproszenie. <laughs>
Wiara, siła, męstwo to nasze zwycięstwo!